Kto płaci alimenty po ogłoszeniu upadłości konsumenckiej? Proste pytanie, prosta odpowiedź. Po ogłoszeniu upadłości alimenty ciążące na upadłym wypłaca syndyk zgodnie z terminami ich płatności wynikającymi z wyroku sądu, ugody albo umowy. Przy czym dotyczy to jedynie bieżących alimentów, to jest przypadających za okres już po ogłoszeniu upadłości. Bieżące alimenty są wypłacane przez syndyka, o ile w masie upadłości znajdują się na to środki, czyli o ile pozwalają na to kwoty potrącane z wynagrodzenia upadłego albo środki uzyskane ze sprzedaży jego majątku. Ponadto alimenty wypłacane są w kwocie nie wyższej niż aktualne minimalne wynagrodzenie za pracę na jedną osobę. Pozostała część tych należności nie podlega zaspokojeniu z masy upadłości. Alimenty z zasady mają pierwszeństwo przed innymi zobowiązaniami upadłego. Jednakże przed alimentami na bieżąco zaspokajane są koszty postępowania upadłościowego oraz pozostałe zobowiązania masy upadłości. Dopiero to, co zostanie, przeznaczane jest na wypłatę alimentów.